Na kortach w Club del Sol zagrałem trening z trenerem Danielem na tych kortach, gdzie odbędzie się nasz obóz na początku maja. Trenerem, który był sto osiemdziesiąt cztery A T P, także naprawdę bardzo fajne doświadczenie. I ogólnie na początku tego treningu zaczęliśmy od gry z końca, od gry forehand cross, backhand cross. Po tych crossach zrobiliśmy takie ćwiczenie, że ten Daniel mi rzucał piłki z kosza na backhand i po prostu grałem backhand cross, wchodziłem na piłkę, atakowałem, grałem backhand cross i parę razy backhand linia i dał mi taką wskazówkę na tym backhandzie, że lewy łokieć mieć bliżej ciała, żeby mieć więcej siły, żeby był bardziej jakby stabilny ten backhand. Także naprawdę fajna wskazówka i mi dosyć dużo pomogła na tym backhandzie. Potem było już dużo lepiej. Jak już skończyliśmy grać ten backhand po crossie, to troszkę rozmawiałem z trenerem a propos właśnie tego backhandu i poza tym się też trenera spytałem ogólnie, który był A T P, no to właśnie sto osiemdziesiąt cztery A T P. I tutaj ja się go też spytałem jakby kiedy, kiedy skończył grać i mm, powiedział mi, że skończył grać w wieku trzydziestu ośmiu lat. Także rozmawialiśmy ogólnie podczas tego treningu o naprawdę ciekawych rzeczach i naprawdę bardzo, bardzo miły jest, miły jest trener Daniel, także naprawdę ym, super to doświadczenie było ten, zagrać z nim ten trening. Po przerwie i też po porozmawianiu parę rzeczy przy siatce, to przeszliśmy do grania forehandu po krosie oraz po linii. I mm, gdy go grałem, jeszcze w sumie zanim go grałem, to trener mi powiedział, żebym mm, starał się grać jak najdłużej ten forehand, jak to możliwe, żeby po prostu mm, wywierać taką presję na przeciwniku, żeby przeciwnik jakby im dłużej grasz, to wtedy przeciwnik, żeby bardziej wyszedł jakby spoza kortu i żebym ja mógł wejść i otworzyć bardziej kort, żeby wiadomo mieć właśnie tą mm, taką przewagę w punkcie. Także tutaj właśnie się, się starałem tak grać i też ogólnie podczas tego treningu to naprawdę tutaj to już mm, był prawie koniec, ale, ale naprawdę bardzo szybko mi zleciał ten czas, bo naprawdę bardzo fajnie się grało i, i naprawdę super doświadczenie zagrać z takim, z takim trenerem. Już pod koniec treningu przeszliśmy do serwisu przed super tiebreakiem, bo stwierdziliśmy, że na koniec zagramy parę punktów super tiebreaka, także troszkę po, poserwowałem, rozgrzałem ten serwis. I no i co, a propos treningu, no to tutaj już niedługo, tutaj się zaraz jeszcze rozmawialiśmy trochę ogólnie o serwisie, o takich ym, dobrych zawodnikach, o, rozmawialiśmy ogólnie też na przykład jak Ben Shelton, to tutaj mówił mi trener, że jak on super serwuje i, i w ogóle też jakie ma doświadczenia, kogo poznał. Tak naprawdę jestem ym, no, ogólnie zadowolony z tego treningu, bo, bo naprawdę było, było super.
Trener mi tutaj jeszcze powiedział taką wskazówkę, żeby punkt trafienia był wyżej i żeby zaserwować tą piłkę jakby dłużej, bo wtedy przeciwnika, wiadomo, bardziej odrzucasz, to dosyć było, no wiadomo, to dosyć oczywiste, ale zawsze, zawsze cenna wskazówka. Zatem no to ja mu powiedziałem, ja powiedziałem trenerowi, że ja bardzo lubię serwować ścięty serwis na zewnątrz. Mówił, że to jest ogólnie bardzo dobre, żebym tak serwował, bo otwieram wtedy sobie akcję.
¿Eh? Gracias, Janek, un placer. Un placer.
Pamiętajcie o łapkach w górę i o subskrypcji. Zapraszamy też na obóz, który odbędzie się w maju, na którym trenerami będzie mój tata, trener Daniel Marco, ja też będę mógł z Wami grać oraz też będę Waszym sparring partnerem, także, także zapraszamy. No i do zobaczenia w Hiszpanii.